Cześć, ja mam na imię Wojtek Szot i na co dzień piszę i mówię dla Was o książkach, a przecież mówię dla siebie. No ale dobra, nie wchodźmy w te dywagacje, bo miałem powiedzieć Wam dzisiaj o filmie, który możecie znaleźć na platformie moje kino kropka p l. Film jest o Jerzym Pilchu. A jest zatytułowany tak, jak film o Jerzym Pilchu powinien być zatytułowany, czyli film o Pilchu, jego reżyserem jest Adam Lewandowski. Film ten trwa pięćdziesiąt parę minut i za chwilę wchodzi, a nawet już pewnie jak to mówię, to już wszedł na platformę moje kino kropka p l. Serdecznie zapraszam tam. A po co, dlaczego warto? Warto choćby dlatego, że zobaczycie, jak wygląda taki świat opowiadania o pisarzu, który powoli gdzieś tam zmienia się. To znaczy w filmie występują w dziewięćdziesięciu procentach mężczyźni. Jedyną kobietą, która opowiada o Pilchu, jest Katarzyna Kubisiowska, jego biografka, oraz matka Pilcha. Matka Pilcha zresztą jest tutaj bardzo ciekawą postacią, ponieważ dowiecie się, jakiej książki nie przeczytała nigdy swojego syna oraz jako, jak reagowała na niektóre pomysły jego literackie. Jest dużo o tym, jak Pilch chciał być pisarzem, jak Pilch od początku był przekonany do tego, że do tej swojej roli, jak wchodził w bycie Pilchem. Będzie też oczywiście sam Jerzy Pilch. I te wypowiedzi Pilcha są tutaj najciekawsze i najbardziej dramatyczne, bo całość jest taka podana w mocno takim krakowskim sosie. Miasto Kraków zresztą sponsoruje film K B F i można powiedzieć, że niestety, ale Warszawy tam prawie nie ma. Więc jest sporo minusów w tym filmie. Ja nie będę tego filmu jakoś super ultra zachwalał, tak? Jakby e, jako genialnego, doskonałego dokumentu, bo to byłaby ściema, ale jest to ciekawy film. Znaczy, pod względem zobaczenia, jak się opowiada o pisarzu, jak się go konstruuje. W dokumencie występuje też Andrzej Stasiuk na przykład, który mówi niesamowitą frazę. I to zawsze jest niezwykła przyjemność posłuchać, w jaki sposób Andrzej Stasiuk mówi frazą, którą pisze, wykształconą, no piękną, rzeczywiście taką bardzo literacką. Niewiele osób w Polsce, pisarzy, pisarek mówi taką frazą, jak pisze. Stasiuk na pewno taką mówi i Pilch taką mówi. No oczywiście mamy tutaj do czynienia z człowiekiem, który jest już starszym panem, schorowanym, z widocznym Parkinsonem, ale który bardzo się stara, żeby Adamowi Lewandowskiemu opowiedzieć o sobie. A to skupienie się na Krakowie z wieloma przebitkami, z udziałem Krakowa też jest jakoś urocze. Chociaż tak jak mówię, bardzo zachęcam do zobaczenia tego filmu, żebyście zobaczyli, jak na, Hmm. Jak konstruuje się właściwie taką narrację o, o pisarzu, o autorze, o wybitnym e, człowieku, e, a jednocześnie jest tam sporo dramatyzmu, który jest no, oczywiście wciągający i, i porażający momentami, więc tak, gdybyście e, chcieli spędzić pięćdziesiąt parę minut z Pilchem oraz dość sporą ilością e, widoczków Krakowa, takich z lotu ptaka i nie tylko, e, to bardzo serdecznie zapraszam. Film o Pilchu na moje kino kropka p l, e, jak polecam, chociaż z krytycznymi uwagami. Wojtek Szot. Pozdrawiam.